Drodzy Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie. Nie wiemy, czy Państwu tak się bardzo nudziło, że zamiast spędzać wakacje na Malediwach albo na innych bari-bari, przyjechaliście do Warszawy, temperatura podobna. Mam nadzieję, że po naszym wystąpieniu nie będziecie, drodzy Państwo, żałowali i kilka sympatycznych pomysłów być może przeniesiecie również do Was. E, pomagać będzie mi, czy współtworzyła szkołę, czy będziemy rozmawiali razem, opowiadali naszej szkole Ania Krause, wicedyrektorka szkoły, nauczycielka edukacji wczesnoszkolnej, to też jest istotne bardzo.
A przywitał Państwa mój dyrektor Adam Perzyński, nauczyciel wychowania fizycznego i informatyki.
Ach, nie powiedzieliśmy o najważniejszym. Pomysł na szkołę inaczej. Faktycznie mam wrażenie, że nasza szkoła funkcjonuje troszeczkę inaczej. Ja jestem przekonany, że wielu nauczycieli, który, którzy dzisiaj tutaj przyjechali, czy wielu dyrektorów funkcjonują w szkołach, które tworzą inaczej. My dzisiaj o tej naszej inności troszeczkę, drodzy Państwo, opowiemy. I tak jak każdy z nas może widzieć troszeczkę inaczej szkołę, tak nasza szkoła wygląda z zewnątrz. Bardzo piękny budynek, około stu, może stu dwudziestu już lat. Mówimy o tym po lewej stronie, tak, cały czas. On z zewnątrz tak wygląda. I dlaczego jest taka grafika? Dlatego, że wiele osób, które widzi ten budynek, tak go traktuje i od razu patrzy przez pryzmat wyglądu, co jest pewnie w szkole, jak to funkcjonuje, jak to działało. I tak było do pewnego, myślę, czasu.
Tak, w dwa tysiące dwunastym roku nasza szkoła była przeznaczona do likwidacji. Dzięki grupie rodziców, którzy bardzo zaangażowali się w uratowanie naszej placówki, pojawił się człowiek, dzięki któremu zjawiła się inność, o której za chwileczkę Państwu opowiemy.
Tak, drodzy Państwo, dla mnie to była też ogromna, ogromne wyzwanie i ogromna inność, dlatego że przyszedłem do szkoły, w której było czternastu nauczycieli, ze szkoły, w której było dwustu. Więc ta inność była naprawdę absolutnie ogromna. Nie ukrywam, że w Gdańsku jest około stu pięćdziesięciu, może nie wiem, może około dwustu dyrektorów. Ta inność też od razu, jak mi niektóre, niektóre osoby albo koleżanki czy koledzy wspominali, polegała też na tym, że pojawił się po prostu facet, tak? Jak się rozejrzymy, drodzy Państwo, wokół siebie, to zobaczymy, że mężczyźni tak, jak albo jak dinozaury, albo jak jednorożce, słyszeliśmy, ale nie wszyscy tak naprawdę widzieli. Gdyby było <laughs> może nas trochę więcej, to może byłoby troszeczkę jeszcze inaczej, chociaż, chociaż niekoniecznie.
To przechodzimy, drodzy Państwo, do konkretów. Słuchajcie, jak spotykamy się na spotkaniach takich wyjazdowych, mniej bardziej oficjalnych, to bardzo często a propos tego jęczingu słyszeliśmy, a tak dużo dzieci u ciebie się pojawiło, bo ty masz super zlokalizowaną placówkę i w ogóle tam masz rewelacja, bo przy głównej ulicy w Gdańsku. Ja mówię, no wiecie co, macie absolutnie rację, zdecydowanie. W promieniu dwustu metrów od naszej szkoły znajduje się Izba Wytrzeźwień, tak? Także jest to coś absolutnie dla dyrektora i myślę, że dla początkującego nauczyciela też. Wojewódzki Szpital Psychiatryczny to jest też miejscówa, o której warto powiedzieć. Jest tuż zaraz za, jest tak akurat mamy taki klimat. Gdyby komuś brakowało jeszcze i twierdził, że nadal ma lepszą miejscówkę, to możemy powiedzieć o tym, że vis-a-vis, i akurat to, co mówiłeś, Olek, że o nagrobkach, tak? Jak pojawiłem się w szkole, przed naszą szkołą zupełnie stały nagrobki, dlatego że tak, <laughs> jeszcze przed, przed salą tak, uczniów.
Przed naszymi gabinetami dokładnie.
I tu jest taki ładny, piękny wjazd z mojego okna, widok ładny, wjazd do, na cmentarz, a komunalny, a po lewej stronie jeszcze jest taka placówka z Monarem związana, także mamy generalnie full zestaw, jeżeli by ktoś uważał, że można jeszcze coś lepszego, no pewnie tak, ale, ale chyba wystarczy. Słuchajcie, jak jeżdżę na konferencję i o czymś opowiadam albo słucham, to wychodzę z założenia, że warto poznać chociażby trzy, cztery, pięć osób, które są takimi samymi wariatami jak ja, bo ja nigdy nie twierdziłem, że jestem normalny. Gdybym pewnie był, nie byłbym pewnie w, te, w tym zawodzie. I tutaj macie, drodzy Państwo, kilka takich złotych myśli, które gdzieś nam przyświecały. Mi, yy, Ani, myślę, że tym nauczycielom, którzy tutaj dzisiaj z nami przyjechali, to są ci, którzy na dyżury nie chodzili i w tym roku musieli przyjechać po prostu, odrobić w jakiś sposób. Siedzą w pierwszym rzędzie, zadowolone, udają, że robią zdjęcia, okej, tak? Face się grzeje. Słuchajcie, jak wprowadzacie zmianę, robicie cokolwiek, należy szukać takich samych wariatów pozytywnych, rzecz jasna, jak my. Oktawia myślę, że też jest to, co może nie do końca wam się wydać prawdą, takim jednym z takich wariatów dużych pozytywnym słowa tego znaczeniu, rzecz jasna, bo przypomniało mi się, że pokazywałem, żebyście nie stwierdzili, że uciekłem z tego tam zakładu, żeby nie było. Jest nasza tutaj też, nie ma, kuratorka, tak? Ja jest? Jezu, jest, dobrze, jest nasz nadzór z tyłu. Dobrze, okej. Słuchajcie, takie kilka idei. Oprócz tych wariatów trzeba po prostu działać. Trzeba robić te rzeczy, o których inni mówią albo po prostu myśleli. Trzeba być faktycznie, autentycznie prawdziwy na pewno, żeby przekonać do siebie innym. Myślę, że taką rzeczą, która byłaby troszeczkę i we mnie, i w Ani, i w naszych nauczycielach, to jest otwartość faktycznie, tak? To jest budowanie relacji, bo dzięki tym relacjom pewnie wpływało nie raz, nie dwa mniej skarg do pomorskiego kuratora oświaty albo do organu prowadzącego, więc można było gasić pożary pewne od razu na, na samym początku. Takiego wariata tutaj znaleźliśmy niedawno na hackathonie edukacyjnym. Jest gdzieś Bartek? O, <laughs> witamy Bartek. Bartek dołącza do nas, przeprowadza się i będzie w naszej szkole też pracował, także sobie może się jeszcze zastanowić, nie? Czy na pewno, nie? Drodzy Państwo, to teraz to, co zaczęło nam się dziać. Będziemy opowiadali o pewnych rzeczach, co nie oznacza, że te rzeczy nie funkcjonują, te rozwiązania u państwa. Tak? My po prostu mówimy o tym, co udało nam się zrobić w naszej szkole w przeciągu w sumie siedmiu lat. Tak? Wielu przespanych, nieprzespanych nocy, wielu skarg, bo pamiętajcie, że każda zmiana, ale o tym może później. Dobrze, kochani, pierwszą z takich rzeczy, która nas zaczęła wyróżniać, to było to, że w klasach jeden trzy w edukacji wczesnoszkolnej lekcje wychowania fizycznego, informatyki zaczęli prowadzić. Ja tu kiedyś napisałem specjaliści, ale nie specjaliści, tylko po prostu nauczyciele przedmiotowcy. Czyli że po prostu nauczyciel wychowania fizycznego prowadzi lekcje, informatyk albo informatyczka lekcje informatyki. Nie była to wcale tak na początku bardzo łatwa zmiana i przekonanie środowiska do tego, że, że warto jest. Ja na różne sposoby tłumaczyłem. Być może później w kuluarach wytłumaczę, jak można przekonać. Tu akurat mamy dwie panie z edukacji i pani dyrektor jest, więc, więc nie było takiego wielkiego problemu. I myślę, że to jest ogromny plus i to był taki wyróżnik. Tak? Wiele osób wybierało naszą szkołę ze względu na to, że właśnie tak pewne rzeczy gdzieś, kochani, funkcjonują.
Jedną z pierwszych zmian, które wprowadziliśmy w naszej szkole, była organizacja świetlic tematycznych. Wychodząc naprzeciw zainteresowaniom, pasjom naszych uczniów i słysząc od rodziców sygnały, że tak naprawdę świetlica jest jednym z najważniejszych miejsc dla dzieci z klas jeden trzy, postanowiliśmy zorganizować świetlicę tematyczną. Zajęcia sportowe z kilkunastu dziedzin sportu, zajęcia kreatywne, zajęcia z robotyki i cieszące się ogromną popularnością zajęcia z klocków Lego.
Tak, słuchajcie, tu Witia podniosła rękę, bo ona jest nauczycielem świetlicy. To jest taki, to jest taki, takie miejsce, które jest naprawdę niesamowicie istotne. Większość naszych dzieci, myślę, że gdzieś między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent, to są dzieci spoza rejonu, tak? Spoza rejonu. Ja pamiętam taką śmieszną sytuację, bo to było takie bardzo dziwne, bo tych dzienników musiało być mnóstwo. My wprowadzaliśmy dziennik elektroniczny wówczas i pamiętam, że mieliśmy kontrolę z organu nadzoru pedagogicznego i przyjechała sympatyczna pani i powiedziała, że mamy pokazać dzienniki. My tych dzienników mieliśmy chyba, nie wiem, ze sto sześćdziesiąt, ze sto siedemdziesiąt, tak?
A potem mieliśmy je wydrukować, około kilkuset stron wyszło.
Tak, jak już, tak, jak powiedziała, że mamy wydrukować i powiedzieliśmy ile, to stwierdziła, dobrze, już nie drukujcie. Tak funkcjonuje. Słuchajcie, na te zajęcia i na zajęcia dodatkowe, i na e, te świetlice takie tematyczne e, prowadzimy rekrutację elektroniczną. E, mamy kilkoro, właściwie wszyscy mamy przecież rodziców, tak, generalnie w szkole. E, mniej lepiej współpracują z nami. Jeden z naszych rodziców jest informatykiem, on nam taką platformę stworzył i chodziło tutaj o to, bo tych zajęć dodatkowych sporo mieliśmy, one były dość i są nadal atrakcyjne, ale chodziło o to, że ci bardzo zapobiegliwi rodzice zawsze bardzo szybciutko na początku września do trzeciego zapisali na wszystkie zajęcia, na jakie tylko można było zapisać, a ci rodzice, którzy wrócili z wakacji albo nie byli aż tak bardzo zorientowani w temacie, okazywało się, że ich dzieci no, troszeczkę mają mniejszy dostęp. I tak jest zrobiony system troszeczkę jak rekrutacja do szkół ponadpodstawowych z punktacjami i tak dalej, także tak to jest odpalone. Ja w związku z tym, że jestem bardzo mało artystyczny, moja córka troszeczkę bardziej, to na pewno nie po mnie, stwierdziłem, że byłoby warto zrobić jeszcze coś takiego innego i to jest piec do wypalenia gliny. Właściwie nie zrobiłem go, rzecz jasna, tylko kupiliśmy go. I takie zajęcia są prowadzone. Tu po lewej stronie jest chłopiec, który kubek zrobił dla dyrektora szkoły. On trochę przecieka, ale i tak z niego pije. Może niekoniecznie kawę, ale, ale wodę, żeby się nie poparzyć. Ale polecam generalnie, rewelacyjna rzecz i szczególnie myślę, że dla edukacji wczesnoszkolnej, dla maluchów, tam gdzie te łapki muszą naprawdę się dziś rozwijać, tak, to wy pewnie wiecie dużo lepiej ode mnie. Bardzo fajna sprawa. I serduszka, i jakieś podziękowania można i tak dalej rzeczy. Generalnie rewelacyjna rzecz.
A skoro już mowa o maluchach i ich sprawnych łapkach, yy, chcielibyśmy również Państwu opowiedzieć o innowacji, która od tego roku szkolnego jest realizowana w naszej szkole w klasach jeden trzy. Jest to innowacja D N A edukacji. Składa się z czterech modułów. Są to eksperymenty, sprawna rączka, czyli między innymi lepienie w glinie oraz konstruktorstwo, tiki, moja dziedzina, i szachy.
Dobrze. Ach właśnie, tak, przepraszam bardzo, tak, zdjęcia, przydałyby się zdjęcia.
Jak Państwo widzicie, zajęcia cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem nie tylko dzieci, ale i nauczycieli, bo ogromnie ważne jest to, żeby w klasach jeden trzy nauczyciel zarażał dzieci pasją, potrafił się razem z nimi bawić. W lewym górnym rogu moja uczennica i zajęcia z rzeczywistości rozszerzonej i naprawdę widok uśmiechów dzieci na, w, w momencie, w którym z kartki papieru na tablecie pojawiało się zwierzątko bądź jakaś postać, była dla mnie bezcenna.
Tutaj musicie, znaczy muszę dodać, że organ prowadzący wtedy, kiedy piszemy innowacje i, i przekonamy, da się przekonać i tutaj jedną godzinę dostaliśmy dodatkowo. Także w ramach tej godziny i tych takich godzin, które kiedyś istniały, a teraz o nich tylko słyszeliśmy, też nauczyciele troszeczkę dłużej, przecież wiemy doskonale, pracują i dla, stąd te bloki są dziewięćdziesięciogodzinne, czyli że jedną taką godzinę troszeczkę od siebie dają dziewczynę, a jedna jest z organu, z organu prowadzącego.
Chciałem powiedzieć, że tu jest moja pierwsza miłość szkolna, ale pewnie bym skłamał, bo inne były sale, ale tak, zapytam najpierw tak, czy wielu mamy tutaj nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej? Ja wiem, że tak, o właśnie, jak zareagowaliście, od razu ręce w górę, dobrze. Słuchajcie, a teraz czy jest ktoś, jest jakiś nauczyciel od techniki? Jest raz, dwie, trzy, cztery. Ten, ten trzyma telefon, dobrze, troje. E, to nie. Słuchajcie, <laughs> myślę, że to jest zupełnie inna rzecz. To jest taka rzecz, sala do, nazwaliśmy ją warsztatownią, sala, w której, nie patrząc nikomu tutaj w PESEL, ja myślę, że my mieliśmy lekcje w takich salach. Pamiętacie, drodzy Państwo, takie sale? Gdzie były, tak jest, dokładnie tak, Z P T, tak jest. Czyli, że sale, w których wisiały, nie wiem, położone były młotki, gwoździe, piły, wiertarki nawet, teraz troszeczkę wkrętarki, te do, do klejenia tych, jak tam się nazywa, do kleju na gorąco i tak dalej, wszystkie takie rzeczy.
Klej na gorąco.
Ja jeszcze z wykształcenia jestem elektronikiem i jak tą salę stworzyliśmy, może tak jeszcze powiem, gro tych sal, które będziecie Państwo widzieli, robiliśmy generalnie sami z rodzicami od zera, tak? Wiele sobót, wiele niedziel poświęconych na to, ale tak efekt jest, ma wrażenie naprawdę niezłe. W tej sali, drodzy Państwo, odbywają się od tego roku, bo ona funkcjonowała tutaj to koło konstruktorów, które prowadziłem dla chłopaków z siódmej klasy, ono już od dwóch lat funkcjonowało. Od tego roku, nie ukrywam, nie w tą stronę, a tak, dobrze, tak jest. To jest wsparcie wicedyrektora, bez, bez, bez dyrektorów i, bez, przepraszam, bez wicedyrektorów ciężko by zrobić. I słuchajcie, wszystkie lekcje techniki odbywają się tutaj. Wszystkie. To zajęć praktyczne są bardzo, przedmiot bardzo praktyczny, więc, więc stwierdziliśmy, że będą, będzie się odbywał tylko wyłącznie w takich warunkach. Nie ukrywam, że na takim spotkaniu z rodzicami zapytałem rodziców, co oni o tym sądzą. W związku z tym, sądząc po aplauzie, stwierdziłem, że na pewno nikt nie przyjdzie do mnie, chociaż tego nie wiem nigdy na pewno, bo ktoś się uderzył w palec i tak dalej, i tak dalej. Jasne, że jest takie ryzyko. Ja pamiętam, że jak odpaliliśmy tą pracownię gdzieś marketingowo, też troszeczkę zadziałaliśmy i tam ściągnęliśmy sobie telewizję i tak dalej, i tak dalej. Jak poszedłem do telewizji, to najważniejszym pytaniem dziennikarki było to, czy nie boję się, że dzieci będą się kaleczyły, bo są tam na pewno ostre narzędzia. Odpowiedziałem, że nie boję, bo na stołówce też są noże i widelce i też w taki sam sposób generalnie można sobie zrobić, drodzy Państwo, krzywdę. To, co jest niesamowite, to udało nam się przekonać organ prowadzący do tego, żeby podzielił nam grupy od przyszłego roku, czyli że nie będzie klasa dwudziestopięcio czy siedmioosobowa, bo można prowadzić takich grupach pewnie lekcje, ale jesteście Państwo w stanie sobie wyobrazić sytuację, w której dzielicie tą grupę i można tam, gdzie są praktyczne rzeczy, można zupełnie inaczej poprowadzić. Byłoby pewnie pięknie, gdyby kiedyś ktoś wrócił do tego, co było kiedyś, kiedyś, kiedyś i kiedyś był taki podział obowiązkowy, tak? Spływający zupełnie z góry, tam z menu. Także może jakby się to kiedyś udało zrobić, to byłoby pięknie. Źle się ustawiliśmy, bo ja za długo mówię, ty Ania nie. Słuchajcie, to jest jedna z kolejnych sal, bo budujemy przestrzenie edukacyjne troszeczkę inne. Może bardziej, może mniej. Tak wyglądało po prawej stronie, po lewej stronie, po jakimś tam małym, delikatnym liftingu, tak? Bawi mnie już i przyzwyczaiłem się generalnie do tego, do zagłopotania pan, które przy, pań, które przychodzą z sanepidu i mówią, że ale przecież dzieci jak one w ogóle siedzą. Tak, no właśnie. <laughs> Tak, słuchajcie, problemów przy wprowadzaniu zmian i przy inności jest mnóstwo, żeby nie powiedzieć pierdylion. Po prostu jest. Kwestia po prostu przekonania kogoś, że generalnie tak można, bo dlaczego nie? Można zmieniać ustawienie, nie musi ktoś patrzeć w lewą stronę, niekoniecznie nauczyciel musi być za każdym razem przy tablicy, może być w innych miejscach. Można jak najbardziej. O, równolegle na tym samym poziomie jest coś takiego wyglądającego, wyglądało tak wcześniej. To jest też sala do języka, tak ją wykorzystujemy. I tutaj mała będzie Ania mówiła pięknie, intensywnie i cudownie o, o ale to ona sama powie.
I nie za długo obiecuję.
Tak jest, dłużej ode mnie Ania. Pojawiły się maszyny w szkole do szycia. I jest taka sprawa, ja kiedyś dostałem maszynę, mm, <laughs> trafiony, to był taki bardzo trafiony prezent od teściowej, ona, ta maszyna stała chyba tam z dobrych trzy cztery lata, gdzieś na święta, jak przyjeżdżała, to ją wyciągałem i kiedyś Ania rzuciła hasło, ty wiesz co, widziałem, że gdzieś ktoś tam gdzieś szył, nie? I ja mówię, ty kurczę, wiesz co, ja mam maszynę do szycia, znówka, nierdzewka, nieużywana, ja ci ją dam, nie? A w związku z tym, że jestem graczem komputerowym, Ania mówi, wiesz co, ja mam gry komputerowe, to barterową umowę zrobimy.
Dokonaliśmy wymiany.
I od tego momentu
I od tego momentu zaczęła się moja przygoda z szyciem. I nie skłamię, jeżeli powiem, że dzisiaj w naszej szkole szyją bez mała wszyscy, łącznie z Adamem. E, tutaj widzicie Państwo zdjęcia z mojego autorskiego projektu Edukacja szyta na miarę. E, jest to projekt dla klas zero trzy. E, polega on na łączeniu elementów matematyki z działaniami praktycznymi. Maluchy miały za zadanie zmierzyć, odrysować wzory, skroić wszystko. Potem szyło na maszynach. Na zdjęciach z lewej strony widać również moje uczennice z klas cztery siedem, ponieważ od czterech lat prowadzę również zajęcia pozalekcyjne w piątki. Zaczynamy od czternastej i kończymy tak, jak dziewczyny skończą swoje autorskie projekty.
Czasami w sobotę nie, do poniedziałku nie.
Tak, Ania organizowała takie nocne maratony szycia, tak, także jak najbardziej.
<laughs> Szyciowe, tak, zgadza się. I kolejnym projektem również tegorocznym jest Kraftuś. Wydaje mi się, że jest to jedyny taki projekt na skalę polską. W ramach jego moje uczennice będą szyły dla wszystkich gdańskich przedszkoli węże, dla grup trzylatków.
Jest pięć minut, Mania, przyspieszamy. W związku z tym, że nie samym gabinetem e, żyje dyrektor, pewnego pięknego razu stwierdziliśmy, że robimy coś innego, salę hamakownia, tak? Wiszą tam hamaki, pufy i tak dalej. Lekcje się odbywają, zajęcia świetlicowe. Dało się nawet przekonać siostrę i księdza do tego, że można troszeczkę inaczej, inaczej. Rewelacyjna w moim przekonaniu rzecz. W Gdańsku od paru ładnych lat funkcjonuje coś takiego, co nazywa się budżetem obywatelskim. Tutaj dopisaliśmy, że ta tradycją jest, że, że go wygrywamy. Nawet wtedy, kiedy byliśmy bardzo, bardzo małą szkołą, wygraliśmy pięć takich budżetów obywatelskich. Widzicie Państwo, to jest akurat fotka z drona. Takiego drona też posiadamy, bo ta inność nasza polega między innymi na tym, że łączymy nowe technologie ze starymi. Tutaj na, po lewej, po prawej stronie, tak, jest nasza sala gimnastyczna, też wyremontowana dzięki temu. Na tym widzicie mini miasteczko ruchu drogowego, zieloną klasę i plac zabaw. I słuchajcie, o ile sama ta zabawka tutaj kosztowała, bo to w zeszłym roku było robione około stu dwudziestu tysięcy złotych, to wyobraźcie sobie, że na placu zabaw, który otworzyliśmy, bawiło się dziesięcioro dzieciaków, a opony, które przez przypadek zupełnie trafiły do nas do szkoły, bawiły się dzieci pozostałe.
Kilkanaście osób.
Także gdyby ktoś potrzebował środków i chciał się zastanowić, czy plac zabaw, czy opony, to nie. Zobaczcie, że wracamy i mamy dużo rzeczy po prostu retro.
W ramach jednego z projektów budżetu obywatelskiego powstała również Zielona Klasa. Staramy się zachęcać nauczycieli, ale oni sami już wychodzą coraz częściej z inicjatywą przenoszenia lekcji poza salę lekcyjną i po to ta przestrzeń.
Tak jest. Zastanawiam się, czy ściągną nas tutaj siłą z, z mówienia, czy nie. Słuchajcie, budżet obywatelski to jest jedna rzecz, mamy też budżet uczniowski. Dzieci same sobie wybrały projekt, wygrały składanie, słuchajcie, z Ikea, o przepraszam, bez lokowania miał być. Tutaj te do siedzenia, tutaj to coś. Sześć kupiliśmy takich rzeczy i, i ja wszystkim opowiadam, już wiem, dlaczego warsztatownia jest tak istotna i, i szczególnie dla chłopców. Słuchajcie, było sześć. W jednym czasie zaczęły składać ekipy dziewcząt i chłopców. I teraz załapie minusa u panów, ale słuchajcie, dziewczynki złożyły cztery, chłopcy dwie, w tym jedną zepsuli, tak? Ja mówię, słuchajcie, to nie jest demowator wzięte, to jest naprawdę, co tak było. Źle wkręcili, gwint przekręcili.
Fakt autentyczny.
Tak jest, fakt autentyczny, jakby to mawiał klasyk, tak?
Od dwa tysiące piętnastego roku działa w naszej szkole Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły Europejczyk. Organizujemy klub szyjących mam. Na pierwsze zajęcia było około stu chętnych na miejsce, więc dość popularny. Organizujemy krawieckie urodzinki i zajęcia w warsztatowni i dzięki temu możemy wspierać działalność naszej szkoły.
W ramach U K S-u mamy wiele sekcji. Jedną z takich kiedyś to było, że tak, sportowych, tak, sportowych, były nasze cheerleaderki, Ania była trenerką, prowadziła.
Sportowych.
E, Mamy ścianki wspinaczkowe i taką jedną pod zawody zupełnie zrobioną, też samodzielnie, nie ukrywamy, mamy takich wariatów wśród rodziców też.
Organizujemy również obozy letnie, na najbliższy wyjeżdżamy już za tydzień. Obozy te są o tyle inne, że dzieci dobierają zajęcia pod siebie. Nie ma jednego programu zajęć fakultatywnych, tylko każdy może chodzić na to, co jest jego pasją, jego konikiem.
Dla dyrektora szkoły jest szczególnie to istotne, bo dzieci płacą. Ania, tak, tak, no w sumie tak, rodzice.
Rodzice.
Ania kupuje różne rzeczy, bo do, kupuje na przykład maszyny do szycia, roboty, różne, nie wiem, drony na przykład i tak dalej.
Drony.
I to są rzeczy, które później normalnie funkcjonują, kochani, u nas w szkole. Nie mamy przerw.
Nie mamy dzwonków. Przerwy mamy.
Ha, tak, właśnie, przerwę mamy. Nie mamy dzwonków, to jest uczeń, który odpala radiowęzeł. Uczniowie zapowiadają, że za chwilę rozpocznie się na przykład lekcja. Tak? Na korytarzach też mamy kilka takich rzeczy, jakiś selfie wall, zniekształ-, lustra, które zniekształcają, tak i tak dalej. To, o czym mówiliśmy, z jednej strony mamy drukarkę i skaner trzy D, drukujemy szachy, a tutaj w niższej tej części mamy, mamy porobione, Boże, ze szczotki, tak, tak, ze szczotki tam na przykład, tak.
Pionki ze szczotki do miotły.
Mamy też tablicę i pewnie każdy z nas ma multimedialne. Tutaj taki bajer polega na tym, po lewej stronie widzicie, a nawet to wymalowanie, Oktawia, to jak byłem u ciebie, to podejrzałem, także to jest kupione od ciebie dzięki temat farba magnetyczna, można malować, rysować. I to, co jest fajne, po lewej stronie w czasie rzeczywistym to, co dziecko pisze na tablicy, pokazuje się u góry, tak?
W dwa tysiące czternastym roku byliśmy pierwszą gdańską szkołą, która ukończyła ministerialny projekt Szkoła Współpracy. I ta współpraca naprawdę u nas tak wygląda.
I słuchajcie, inne jest generalnie, no nie, wszystko to może nie, ale sporo jest innych rzeczy i inna jest na pewno kadra, tak? Inaczej tą kadrę troszeczkę dobieram i to, o czym ty mówiłeś, Aleksander, jak, że, czy się oprowadza po szkole i tak dalej, czy się mówi o nagrobkach. U nas takich nagrobków pewnie też kilka jest, nie, nie ma z tym problemu. Pozostałe przenieśliśmy, ale tu Jagienka, jedna z nauczycieli, która pracuje od zeszłego roku, tak? Ze Śląska dziewczyna przyjechała. Usłyszałem, że taka cudowna szkoła, bo jak oszukamy ofert a propos y, pracowników, to wpisujemy, że mamy bajeczne warunki, tak? I część z nich faktycznie łyka pracę, tak?
Pracy, ale nie zatrudnię, ale nie płacy.
Tak, no dopisujemy, że z tym akurat niekoniecznie. Słuchajcie, to jest taka sala, która będzie połączeniem Centrum Gdańskiego, nie, to nie, przepraszam, Gdyńskiego.
Gdyńskiego.
Gdyńskiego, no dobrze, Gdyńskiego Centrum Eksperymentu z naszym tutaj, z warszawskim Kopernikiem i tak dalej, tak? Zupełnie inna poddasze adoptujemy, rodzice zrobili projekt, a dyrektor jeden czy dwóch rodziców i nauczycieli siedzi i, i rzeźbi.
Kochani, mam nadzieję, że się nie nudziliście. Pokazaliśmy kilka rzeczy. Długo by mogli, długo moglibyśmy jeszcze mówić, ale myślę, że na dzisiaj wystarczy. Jeżeli ktoś będzie z was chętny, ciekawy zobaczyć, to Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia siedem w Gdańsku.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.